Teraz zaproszę Was do tego, żeby każdy z Was pomyślał sobie o tym, czego chce. Co ja bym tak naprawdę chciała? Jak mogłabym sobie teraz wyobrazić, że, że przyjdzie dżin z lampą i jak po nią potrze, to jakby wyleci z tej lampy dokładnie to, o co poproszę. Jeśli jest tak w Twoim życiu, że właśnie ta kreacja, te wyobrażenia nie są aż tak dostępne, bo bardzo wierzysz w te myśli, które Cię ograniczają, to nie oczekuj od siebie, że od razu będziesz w stanie wymyśleć coś super szałowego i dzikiego, ale pomyśl sobie o tych takich malutkich, przyziemnych rzeczach. Co tak, co, co bym chciała, żeby się wydarzyło jutro. Jeśli nie mam celu, to moim celem może być znalezienie celu. <laughs> To jest bardzo częste i bardzo piękna jest praca, jeśli ktoś przychodzi bez konkretnego celu. I za chwilę wyświetlę Wam pytania dotyczące sprawdzenia sobie tego celu, czyli wyznaczenia tak zwanej wartości serca. Bo jeśli ja sobie wyznaczam jakiś cel, na przykład moim celem jest, żeby pojechać do Nepalu i zrobić tam mandalę, to odpowiadając sobie na te pytania, weryfikuję sobie, czy to, że ja chcę tam jechać, wynika z mojego takiego chcenia, takiego chcę i już na teraz i to jest napięte, czy odpowiadając na te pytania, które zaraz Wam wyświetlę, to się staje dla mnie bardziej dostępne, bardziej miękkie, bardziej zachęcające. I, nie, i to jest okej, jeśli wymyślisz sobie jakiś cel i w czasie odpowiadania na pytania o wartości serca poczujesz sam ze sobą, sama ze sobą, że to chyba jednak nie o to chodzi. Twórcza wizualizacja jest bardzo sensualnym, bardzo sensytywnym ym, narzędziem do tego, żeby właśnie przyglądać się temu, co jest wewnątrz nas, w naszych pragnieniach, w naszych sercach, a niekoniecznie temu, co mamy wgrane. Bo bardzo często jest tak, że mi się wydaje, że ja chcę osiągnąć jakiś cel, chcę wyjść za mąż, chcę urodzić dziecko, chcę mieć dom, bo tak już zrobiły moje trzy siostry i dwóch braci, a ja jeszcze nie.
I w czasie jakby tego procesu twórczej wizualizacji ta osoba może sobie dojść do takiego poczucia, że ej, ale to w ogóle nie jest moje. Ja w ogóle tego nie potrzebuję, żeby być szczęśliwa. Więc najlepiej by było, jakbyście mieli możliwość wzięcia sobie kartki i długopisu, albo czegoś do pisania, albo telefonu do ręki, żeby móc sobie ten cel zapisać. I jak już macie tą kartkę, albo macie coś, na czym możecie zapisać, to zapiszcie sobie ten cel i zobaczcie sobie, co się we mnie dzieje, jak ja słyszę ten cel. Czy moje ciało jakoś odpowiada na ten cel? Czy moje ciało jakoś reaguje? Czy ten ruch jest bardziej otwierający, czy bardziej zaciskający? I nie chodzi tutaj o to, żeby ruch był albo otwierający, albo zaciskający, tylko żeby sobie sprawdzić, gdzie z tym celem jestem, jeśli chodzi o kontakt na poziomie ciała. Bo jeśli ruch jest otwierający, to możesz iść sobie dalej, jakby pracować, za chwilę powiem jak z wizją, za chwilę odpowiesz na to pytanie. Ale jeśli ruch jest zamykający, to to jest taki moment, w którym warto się przyjrzeć, co we mnie się zaciska na to, co we mnie jeszcze nie ma zgody, bo tam jest największy skarb. Tam jest największy potencjał, to jest ta cała energia, która trzyma coś, co spowodowało, że ty dzisiaj jeszcze tego nie masz i że masz potrzebę pracować z twórczą wizualizacją. Także jeśli pojawia się napięcie, nie chcemy tego przykrywać, nie chcemy tego zaafirmowywać, tylko chcemy na to patrzeć. Wyświetlę Wam teraz, wyświetlę Wam teraz te pytania. Uwaga, uwaga. Ok. Zobacz sobie, jak masz już ten swój cel, jaka jest jego wartość serca? Po co chcesz go osiągnąć? Co ważnego się wtedy stanie? Co ci tak naprawdę da osiągnięcie tego celu? Jak się będziesz wtedy czuł? Jak będą myśleli o tobie inni? Co zysk, zyskasz i dlaczego jest to dla ciebie ważne? Jak będziesz wtedy o sobie myślał? Kim się staniesz? Jaki to stan ciała?
I to jest y, dlatego bardzo ważne, ponieważ, y, no, jak wiecie, to wymaga czasu, żeby posiedzieć sobie z tymi pytaniami. Myślę, że jakieś takie dziesięć piętnaście minut, żeby sobie y, jakby obejrzeć y, te pytania, to jest super, chyba że jesteście tak jak Aga i Rafcio jako para i możecie sobie opowiedzieć. To jest w ogóle super. Bo też mówiąc o tym na głos, mam szansę siebie usłyszeć. Twórcza wizualizacja wymaga czasu. Oj, tutaj znowu mi się komentarze. Nie zdążyłam zapisać wszystkich, już udostępniam. Przepraszam. Ok, jest. Zazwyczaj z takim jednym celem, jednym, jedynym celem, który sobie wybierasz, pracujemy pięć tygodni, by zbudować taki odpowiedni zasób. Ale jest to też taka twoja osobista deklaracja, że ty przez te pięć sześć tygodni dasz temu jednemu tematowi energię i czas.